Cześć! Witam Cię na kanale Przewodnicy Duchowi w serii, w której przekazuję relacje ludzi, którzy przeżyli doświadczenia z pogranicza śmierci. Dzisiejsza relacja pochodzi od kobiety o imieniu Casper, a została ona pierwotnie zaprezentowana na kanale Heaven Awaits. Źródło w opisie. Posłuchajmy. Przed moim doświadczeniem miałam prawie natychmiastową reakcję alergiczną na podane mi lekarstwo. Doświadczenia z pogranicza śmierci są często wyjaśniane przez ekspertów jako odczucia ludzi na skraju śmierci, którzy opuszczają swoje ciała i obserwują je stojąc obok z innej perspektywy. Niewiele na ten temat wiedziałam, ale krótko po śmierci Michaela zbliżyłam się do utraty własnego życia i miałam przywilej przeżycia mojego pierwszego doświadczenia bliskiego śmierci. Podczas tego wydarzenia widziałam moje ciało leżące na noszach, gdy ratownicy medyczni gorączkowo pracowali, aby uratować moje życie. Nieświadoma czasu ani odległości, moja dusza popłynęła wysoko w chmury, gdzie Michael i ja połączyliśmy się w świątyni o nazwie Piękna. Gdy weszliśmy do świątyni, jej piękno zaparło dech w moich piersiach. Stałam i podziwiałam perfekcyjnie wyrzeźbione łuki i wspaniałe filary. Jako że Michael wciąż nie był w stanie chodzić, musiałam go nieść przez bramy świątyni. Po drugiej stronie, za drzwiami, znajdowało się sześć rozkładanych foteli ustawionych w kole. Jakoś wiedziałam, że zostały one specjalnie zrobione dla ludzi, którzy nie mogli siedzieć samodzielnie. Po tym, jak umieściłam mojego syna w jednym z foteli, opuściłam ten obszar. Wciąż nie pamiętam, dokąd wtedy się udałam i dlaczego. Gdy wróciłam, Michael zniknął. Nie jestem pewna, ile czasu upłynęło, zanim moja uwaga została przyciągnięta ku wysokiemu, szczupłemu mężczyźnie. Był on ubrany w czarny garnitur i okulary w czarnej oprawce. Stał samotnie obok fotela, w którym ostatnio widziałam Michaela i obserwował mnie. Po tym, jak zapytałam, czy widział Michaela, ten duch w pełen łaski sposób wyjaśnił mi, że Michael jest z Bogiem. Przed odejściem duch ten podzielił się ze mną pocieszającymi informacjami. Wyciągnął swoją dłoń w moim kierunku. Mogłam zauważyć, że trzymał mały, biały kawałek pergaminu, starannie złożony na pół. Po jego otwarciu były tam widoczne słowa Dzieje apostolskie trzy, wersety jeden do osiem.
Po tym, jak doświadczyłam mocy stania w białym świetle, odczucie miłości i zrozumienia zalało moją istotę. Wszystkie lęki, jakie stworzyłam podczas mojego życia, zostały usunięte. Nastąpiło kilka minut ciszy, a następnie nieznany głos zapytał: co uczyniłaś ze swoim życiem? Z przykrością usłyszałam siebie mówiącą: nic. Zmarnowałam całe czterdzieści siedem lat. Po tym, jak wybrałam powrót do mojego ziemskiego ciała, musiałam przeanalizować wszystkie moje uczynki, które były niemiłe dla innych. Z powodu mojego religijnego wychowania zawsze wierzyłam, że gdy umrzemy, zostaniemy ukarani. Niestety nigdy nie byłam pewna, co według niebiańskich zasad jest złe. W przeciwieństwie do mojego systemu przekonań, światło nigdy mnie nie osądziło. Musiałam sama siebie osądzić. Kolejną ważną częścią mojego przeglądu życia było to, że musiałam odczuć ten sam ból emocjonalny, który czuli inni za każdym razem, gdy raniłam ich uczucia czynem lub słowami. Widok serc innych ludzi i wiedza, jak to na nich wpłynęło, spowodowały, że czułam żal i wstyd. Na szczęście, po tym, jak doświadczenie się skończyło, światło okazało mi zrozumienie, którego potrzebowałam, i moja dusza znalazła wybaczenie. Przed powrotem na ziemię anioły eskortowały mnie do wyższego miejsca i przekazały mi dodatkowe lekcje, abym podzieliła się nimi z innymi ludźmi. Po pierwsze, nie ma czegoś takiego jak czas. Czas jest wytworem ludzi, sami go sobie narzucamy. Po drugie, my wszyscy jesteśmy braćmi i wszyscy istniejemy pod opieką jednego Boga. Zostało mi pokazane, jak ludzie marnują cenny czas, walcząc o to, jakim imieniem nazwać Boga, gdy zamiast tego powinni uznawać Jego istnienie i uświadamiać sobie, że On nie chce niczego poza tym, co jest najlepsze dla nas. Po trzecie, my wszyscy jesteśmy połączeni jako jeden duch. Myślimy, że nie mamy żadnej odpowiedzialności względem obcej osoby, ponieważ jej nie rozpoznajemy, ale tak nie jest. Mamy odpowiedzialność. W istocie jesteśmy tacy sami jak inni. Połączeni razem jak skomplikowany system przewodów. Dlatego powiedzenie, że to, jak traktujesz innych, wraca do ciebie, jest prawdą.
Gdy moje doświadczenie dobiegło końca, zrozumiałam, jak to, co robimy w tym życiu, może ranić innych i jak poniesiemy za to odpowiedzialność. Teoretycznie, jeżeli nasze okrucieństwo spowodowałoby niepowodzenie innej osoby w wykonaniu jej zadania, dla którego została tutaj przysłana, to my będziemy musieli wykonać to zadanie za nią. Dlatego często słyszymy od innych, że czują się tak, jakby przeżyli pięć żyć. Moją czwartą lekcją było, aby nigdy nie osądzać surowo innych. W niebie mamy przywilej widzieć serca innych osób tak, jak widzi je Bóg. Możemy więc zrozumieć, dlaczego inne osoby różnie od nas reagują na konkretne sytuacje. W jednej ze scen obserwowałam kogoś bardzo nieprzystępnego. Po spojrzeniu w serce tej osoby widziałam, jak została ona zraniona duchowo i działała w sposób oschły dla innych z powodu strachu. Ta wiedza uczyniła łatwiejszym zrozumienie, że nie każde działanie innej osoby dotyczyło mnie albo było skierowane przeciwko mnie. Czasem chodziło tylko o tę osobę. Moja ostatnia lekcja w niebie nauczyła mnie, że wszystkie nasze modlitwy znajdują odpowiedź chwilę po tym, jak zostały usłyszane. Mimo że może się wydawać, że potrzeba na to miesięcy lub lat, aby zostały spełnione. Niebo słyszy nas natychmiast. Skoro czas jest wytworem ludzi i nałożonym na ludzi przez nich samych, on nie istnieje w królestwie ducha. W przyszłości, jeżeli będziesz potrzebować, aby odpowiedź na modlitwę przyspieszyła według ludzkiego czasu, pamiętaj, aby recytować Psalm sześćdziesiąty dziewiąty i siedemdziesiąty. One są jak telefon alarmowy do nieba. Anioł komunikujący się ze mną nauczył mnie, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent działamy w oparciu o emocje i że większość naszych decyzji jest podejmowana w oparciu o strach. Dobrym przykładem byłoby, jeżeli nie pracujemy, nie będziemy mieli za co jeść. Czytając to, pewnie się z tym zgodzisz, że jest to fakt w naszym życiu. Nawet jest tak zapisane w Biblii. Jednakże sens, który próbuję przedstawić, to, że my nie pracujemy, ponieważ to jest właściwe do robienia i ponieważ słowa Boga mówią, że powinniśmy. Większość z nas pracuje z powodu naszego własnego strachu przed byciem głodnym, bezdomnym albo byciem gorszym od innych. W konsekwencji życie dzień za dniem w strachu powoduje, że pracujemy i żyjemy z inną motywacją niż z taką, jaką Bóg dla nas zaplanował.
Pomimo że jest to atrakcyjne na początku, takie zachowanie może często prowadzić do upadku. Gdy anioł wyjął czynnik strachu z równania, miałam zaszczyt zobaczyć wszystkie te rzeczy, które Bóg wybrał dla mnie, abym się radowała w tym życiu, a których sobie odmówiłam z powodu mojego uporu lub strachu. Doświadczenie pomogło mi zrozumieć, dlaczego Bóg zachęca nas, aby odłożyć nasz osobisty osąd na bok i żyć ufając i wierząc bezwarunkowo w Niego. Zanim moja podróż się skończyła, wiedziałam, że wszystko w moim życiu stało się dokładnie tak, jak miało się wydarzyć i z kim miało się wydarzyć. Pewna siebie i uzbrojona w tę nową, ekscytującą wiedzę, obudziłam się w karetce i prawie przestraszyłam ratowników na śmierć. Na koniec chcę podkreślić, że moje doświadczenie i rozmowa z aniołami pozwoliły mi znaleźć spokój, wiedząc, że Michael żyje i ma się dobrze. On mógł zrzucić swoje fizyczne ciało, ale jego duch jest żywy i żyje w niebie z Bogiem.